Siemaneczko wszyscy ludzie, z tej strony Matinio i witam was w kolejnej prezentacji skina w patchu pięć trzy sześć, dalej w serwerach testowych e, ciągle jesteśmy. Czas przejść do Androxusa, który też do tego grona dołączył.
Androxus.
Czy dobrze, czy źle, to w zależności od tego, jak sami będziecie to oceniali, tak jak i sam skin, bo myślę, że są dosyć mieszane uczucia. Dla jednych dla brojki, może dla drugich sam skin, albo wcale, I don't know. Mam nadzieję, że przynajmniej na tej prezentacji będę mógł coś sprezentować.
Androxus.
Może coś to przekona, może nie, zobaczymy. Na szybciutko jeszcze taka prezentacja w menu. Już tam nie będę wnikał w kwestiach, czy trafiony, jeśli chodzi o wygląd, bo każdy będzie miał indywidualne, myślę, że zdanie, czy to był dobry strzał, czy może nie. Myślę, że każdy będzie miał inne zdanie. Myślę, że ja bym dał dla, tej, dla tego skina szansę. Zobaczymy, czy będzie to jakiś przeskok dla niektórych, co już dawno na przykład nie cieszyli się graniem skinem. Miejmy nadzieję, że coś będzie dla odmiany. Dodaliśmy, dodaliśmy, idziemy na strzelnicę. No dobra, no to myślę, że w tym przypadku chyba wykorzystamy sobie, myślę, że chyba na Godslayerze chyba tutaj będzie najlepszym rozwiązaniem, żeby zobaczyć, ale jeszcze na pewno zobaczymy w przypadku tego drugiego talentu, który jeśli chodzi o animację strzałów od czasu zmian na Androxusie, no troszeczkę się zmieniło. Nie ma już troszeczkę takiego wydłużonego i jeszcze czas animacji, że ta broń troszeczkę dalej leci do tyłu, także zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało w przypadku po wprowadzeniu tego skina.
Cool gun, huh? Hey, that was just the opening act.
First blood.
Zobaczcie sobie od razu skin z brońki. Ale muszę przyznać, że ładnie wygląda. Chociaż ktoś powiedział nawet celnie czy niecelnie, też będzie zależało <laughs> pewnie od waszych opinii. Ale trochę tutaj tej rektowej przypominało.
You cut the real me.
Efekty ze strzałów są, myślę, że okej.
Killing spree.
Q. Wow. Okej. To było ciekawe. Takiego wizuala to już bym sam się nawet nie spodziewał. Ale ciekawe, czy to jest tylko wina Godslayera samego. Wydaje mi się, że tak. No nie wiem, czy wizualowo troszeczkę nie będzie to przeszkadzało, bo myślę, że część osób, wiadomo, woli mieć jak największe widzenie. Chociaż ja wiem, że pewnie część osób może się do tego przyzwyczaić, ale w sumie, ja sobie nawet sam sprawdzę.
Uh, no, you.
No i sami widzicie, jest troszeczkę jednak różnica, no bo to samo zebranie też bardzo dużo daje, tym bardziej jak gramy na jakikolwiek innym skinu, tylko każdy ma inaczej tutaj przygotowany visual podczas ładowania tych obrażeń. Okej, lecimy dalej.
Są, y, są efekty dźwiękowe, no są też muzyka w tle.
You, the player, are my best friend. Uh, no, you.
Okej.
That's five in a row.
Zobaczmy z pięścią. No tutaj się raczej nie różni od nawet i defaultowego. Są efekty podczas trafiania, to jest chociaż duży plus.
I should probably definitely maybe buy something.
Dobra. No to zobaczmy sobie ulcika.
Check this out. Awaits you all.
Oh yeah. <laughs> Słyszałem to. To na showcase'ie. To jest.
Don't give up.
Jest impra.
Awaits you all.
That's seven in a row.
Ale trzeba przyznać, to trochę nadrabia przy tym, co mówiłem wcześniej.
Double kill.
I to jest, są plusy, są minusy tego skina. Myślę, że chociaż, chociażby dlatego, ale są osoby, które pewnie nie przekona nawet coś takiego. Tak zakładam.
Awaits you all. Honestly, I thought this would be harder.
Savage. Double kill.
Ale mi się podoba. Przynajmniej chociaż te... Tylko ciekawe, czy w ogóle... Nie, wydaje mi się, że chyba przy zmianie broni jedynie zos- zostałoby dalej te wszystkie efekty mu muzyki i tak dalej. E, tylko samej broni, bo broń tutaj jest tylko takim dodatkiem. Dobra, rumaczek. Tak to wygląda.
Let me show you why they call me Eliminate. <laughs> uh, these beats are sick. No, like, someone get some cough syrup or something.
Jeszcze tak podkręcimy, żebyście mogli troszeczkę też zobaczyć teksty.
Hey, what's up, gamers? Hey, what's up, gamers? You might need some luck. I'm here for the fun. Yo, I can remix anything. Believe me. Oh, that sucks. Okay, what if I ask nicely? Psh, easy peasy. Woo-ya, booyah.
O Boże, serio?
Woo-ya, booyah.
W momencie, czy u Buja nie było u Imani? Tej z Ruby? Nie jestem do końca pewny, czy jeszcze była u Betty tego Dragon, ale chyba nie. To chyba tylko było u Imani.
Now that is what they call awesome.
Can you smell what the Eliminator's cooking? Can you smell what the Eliminator's cooking?
Serio?
I am grateful. Bye now. Nicely done. Okay, what if I ask nicely?
To już było, wiem. A dobra.
Yikes. Yeah. Confound it. That's hip, right?
Serio?
Confound it. That's hip, right?
A jednak. <laughs> Wydawało się, że podczas jeżdżenia coś by się objawiło. E, dobra, to teraz zobaczmy sobie trzeciej osobie.
Check this out. Oof. Base awaits you all. I should probably definitely maybe buy something.
No, z tej perspektywy to ciekawie wygląda, nie powiem. Jeszcze sobie podriftujemy, żebyście mogli sobie też troszeczkę zobaczyć, jak to wygląda. Dobra. Jeszcze raz. I zobaczmy sobie na przykład Daba, mojego ulubionego na Androxusie. Tym bardziej jak wiadomo z emotki. <laughs> Co to jeszcze mamy? Masterkę. No też nawet fajnie wygląda przy tym. Flourish. No, też spoko. I default. Tak dodatkowo.
<laughs> Ooh, that sucks. That sucks.
No dobra, kochani, myślę, że jak na tą prezentację chyba wystarczy. Cóż mogę powiedzieć? Sąd, myślę, tak jak bo chyba pozostaniemy przy tym początku naszej prezentacji, że będą na pewno mieszane uczucia co do samego skina. Do pakieciku myślę, że chyba się uda się to jakoś przekonać. Kilka jakichś dodatków myślę, że chyba też, ale ciekaw jestem waszej opinii. Myślę, że przynajmniej według mnie może się to opłacić, jakby ktoś chciał sobie to sobie zdobyć. Właśnie, bo jeszcze tak nie powiedziałem jeszcze dodatkowo właśnie w jaki sposób można to zdobyć. Ten skin można zdobyć też w elektronikach. Także podobna sytuacja jak z Moji, Pikabo, jak będzie do dyspozycji, to można sobie zdobyć. Korzystajcie też z promek, bo też się chyba zdarza, że elektronika tam jest w promocji za trzysta kryształków, żeby sobie to jakoś zaoszczędzić. Raczej z małymi szansami, żeby gdzieś tutaj coś się pomieszało. Także raczej pilnujcie tego, że jak tylko będzie okazja, jak wam nawet zależy no jeszcze na dodatek na zdobyciu tych skinów, no to polecam elektronikę sobie wtedy zakupić. Także to tyle, jeśli chodzi o prezentację Androxusa. Mam nadzieję, że wam się, kochani, podobało. Jakby co, dajcie znać, co sądzicie o tym skinie. Nie zapomnijcie też o łapce. No i zapraszam was do następnych materiałów.
Trzymajcie się mocno. Na razie i cześć!